Za moimi plecami znajduje się dwuosobowy namiot banktek bivvy dwa Man. Jest to tegoroczna nowość od firmy Sonik Sports. Oczywiście do tego namiotu jest dostępna narzuta, którą możecie kupić osobno. Zapraszam na prezentację. Prezentację zacznę od frontu namiotu, od przodu, a dokładniej od drzwi. Drzwi możecie otworzyć klasycznie od dołu. Rolujecie drzwi do góry i spinacie spinkami. Lub też możecie drzwi otworzyć od góry, ponieważ zamki w tym namiocie pracują w dwóch kierunkach. Fajna opcja, można dostosować do warunków nad wodą. Możecie też zostawić sobie taki lufcik, żeby poprawić wentylację w środku w namiocie. Oczywiście nie będzie Wam tam padał deszcz, ponieważ jest tutaj naprawdę spory daszek, więc nie ma takiej możliwości, aby tam wpadły jakieś krople. Z przodu jeszcze rzepy z jednej, jak i z drugiej strony, żeby przypiąć sobie wędziska. Następna rzecz, okno na drzwiach wejściowych, albo zamknięte i ciemno w namiocie, albo otwieracie i macie folię. Jest to naprawdę bardzo duży plus. Gdy macie zasiadkę, na której pada deszcz, to przynajmniej widzicie, co się dzieje przed waszym obozem, przed namiotem. W upalny dzień ściągacie folię i macie siatkę, czyli duża poprawa wentylacji. Tak się prezentuje tył namiotu. Wielkie okno z siatki dla poprawy wentylacji w namiocie. Jeśli wentylacja nie jest potrzebna, na przykład trzeba się przygotować do pory deszczowej, zamykacie okno w szybki sposób. Zamek z jednej strony oraz zamek z drugiej strony i jesteście gotowi na tą gorszą pogodę. Za sztywność tego namiotu odpowiedzialne są takie grube aluminiowe rurki z bardzo fajnym zatrzaskiem. Spójrzcie, w tym momencie zatrzask bardzo mocno trzyma i możecie to regulować śrubką, która się znajduje z tyłu zamknięcia zatrzasku. Dokręcacie bardziej, domykacie i nie ma opcji, żeby to się złożyło. Wymiary wewnątrz namiotu. Wysokość metr siedemdziesiąt cztery, wysokość maleje w kierunku okna, szerokość dwa osiemdziesiąt oraz długość dwa dziewięćdziesiąt. Pod oknami oczywiście wszyte dwie duże kieszonki z takiej samej siatki jak, jak okno, a poniżej podłoga z grubego materiału, która jest przymocowana za pomocą rzepów.
Tak prezentuje się namiot wraz z narzutą. Dzięki temu, że narzuta jest założona na namiot, powstaje nam tutaj z jednej, jak i z drugiej strony miejsce do przechowywania różnych rzeczy. Możecie tu na przykład wsadzić wiaderka z zanętą albo na przykład złożone krzesła wędkarskie. Dla urozmaicenia możecie również wyciągnąć te dwa śledzie, zwinąć narzutę oraz ją tutaj spiąć. Jak widzicie, narzuta całkowicie zasłania tylne okna namiotu, więc całkowicie jest tył chroniony przed deszczem. Tak właśnie prezentuje się namiot banktek bivvy two Man od Sonika. Dzięki za oglądanie.